Kanał OnlyGames kropka p l wita Cię w kolejnym materiale na naszym kanale. Tym razem mamy dla Was wideo playtest gry Assassin's Creed Unity, która zdążyła ukazać się w ostatnich tygodniach, między innymi w wersjach na PlayStation cztery oraz Xbox One. Na naszej stronie onlygames kropka p l możecie znaleźć pełną recenzję tego tytułu, natomiast ten materiał możecie traktować jako swego rodzaju suplement do recenzji, wideo playtest, w którym przyjrzycie się Unity i wyciągniecie wnioski, dlaczego między innymi gra została oceniona tak, a nie inaczej na naszych łamach. Twórcy oczywiście obiecywali bardzo dużo pre-, przed premierą. Mieliśmy między innymi dostać rewelacyjną oprawę graficzną godną maszynek nowej generacji. Mieliśmy dostać rewolucyjny gameplay, także w trybie kooperacji. E, także szczegółowo, pieczołowicie odwzorowane miasto z setkami przechodniów, y, jednocześnie naraz na ekranie i wieloma budynkami, do których będzie można wejść.
Patriots.
Twórcy bombardowali nas wieloma, naprawdę wieloma zapowiedziami.
These imbeciles will pick a fight with anyone.
Mieliśmy dostać rewolucyjny tytuł, natomiast to, co wyszło, niestety naszych oczekiwań przynajmniej nie spełnia.
Try not to draw their attention. Shouldn't we stop them? Stop them. Avoid them. Doesn't matter.
E, Zaczniemy może po kolei omawiać wszystkie składowe tego tytułu, żebyście wiedzieli, co tutaj nie zagrało.
There's always more fanatics. Can't save everyone pissed off.
E, Przede wszystkim mieliśmy dostać wielkie, szczegółowo odwzorowane miasto.
Well, there's a cheery thought.
Tutaj na szczęście nie ma się o co czepiać, bo Paryż, który tutaj, z którym mamy tutaj do czynienia, jest naprawdę świetnie odwzorowany w najdrobniejszych szczegółach. Można wchodzić do wielu budynków. E, Zresztą oprawa sama w sobie jest bardzo dobra, mamy świetne oświetlenie, super szczegółowe tekstury. Do tego nie można by się było przyczepić. Natomiast niestety, e, gra chrupie i to jest najpoważniejszy minus oprawy graficznej.
Just trying not to strain your heart.
Niestety twórcy nie poradzili sobie ewidentnie z okiełznaniem możliwości nowych konsol. E, Silnik napędzający Unity niestety zwalnia i to właściwie można powiedzieć, że chrupie przez cały czas. Tutaj mm, nie wiem, czy to dokładnie widzicie na filmie, który staramy się Wam prezentować. Natomiast ma-, odczucie jest takie, grając w Unity, jakby gra chrupała non-stop, jakby chodziła mniej więcej w dwudziestu, może dwudziestu dwóch klatkach na sekundę. Jeszcze tutaj warto dodać, że lepiej, e, prezentuje się to, jeśli chodzimy po dachach. Tutaj ewidentnie mają znaczenie, e, postacie, mm, które pojawiają się na ekranie, przechodnie chociażby, który, którzy występują w naprawdę dużych ilościach. E, Twórcy chwalili się, że będą ich setki. W pewnej scenie nawet można powiedzieć, że jest, są ich tysiące. Natomiast pytanie, czy było warto, skoro, e, animacja tego nie uciągnęła po prostu. Czy, mm, uniemożliwia to granie? Cóż, może grać się da, tutaj nie ma co ukrywać, sam zresztą przeszedłem całą grę i, e, jakoś super mocno nie narzekałem, natomiast nie ma też co ukrywać, że w pewnych momentach, y, przez to, że animacja chrupie, po prostu trudniej się gra.
I'll still be running when you're dead.
No, nie ma, nie ma co ukrywać, zresztą, zresztą będziecie to widzieli za chwilę na ekranie, bo prezentuję Wam jedną z misji, gdzie, e, Taką czkawkę w cudzysłowie można oglądać, gdy przeciwnicy rzucają się za głównym bohaterem, a animacja zaczyna nam niemiłosiernie chrupać. Cóż, trudniej jest po prostu manewrować i nie ma co ukrywać, że przeszkadza to w gameplayu. Druga sprawa to loadingi. Tutaj twórcy też sobie z tym jakoś nie poradzili. Jest ich po prostu za dużo, są za długie. Może nie występują jakoś super często, natomiast jak już występują, to trzeba te dwadzieścia kilka czy też trzydzieści kilka sekund poczekać. No i niestety moim zdaniem nie przystoi to na konsolach nowej generacji. Nie ma co ukrywać, że nie oczekujemy czegoś takiego, że wchodzimy do kryjówki asasinów, czekamy kilkanaście sekund na załadowanie małej lokacji, później kilkanaście sekund czekamy na scenkę, znowu kilkanaście sekund, żeby wyjść na ulicę Paryża. No cóż, chyba nie tego wszyscy tutaj oczekiwali. Pomijając już zresztą wydajność tego tytułu, która niestety naprawdę pozostawia bardzo, bardzo wiele do życzenia, reszta też specjalnie nie błyszczy. Fabuła jest w porządku, ale widzieliśmy już lepsze wątki w tej serii. Nie będę Wam tutaj może spoilować, co się dzieje w Unity, przekonacie się sami. Natomiast jest to dość standardowa historyjka, zresztą przypominająca niektóre odsłony, które już do tej pory znaliśmy. Druga sprawa to zachowanie przeciwników. Tutaj również twórcy wniosków nie wyciągnęli. Dalej e, przeciwnicy są ślepi, są głusi, e, można sobie spokojnie manewrować. E, właściwie często nie wiemy, dlaczego dany przeciwnik nas zauważa. Innym razem w podobnej sytuacji nic się takiego nie dzieje. Natomiast dalej można niestety tutaj doszukiwać się wielu umowności. Dalej można wyciąć w pień na przykład dziesięciu przeciwników i jeden, który zostaje, nie widzi w tym nic dziwnego. Także jeśli podniesie, zostanie podniesiony alarm i uciekniemy za róg chociażby i dany przeciwnik, który widział, jak zabijamy jego kompanów, za chwilę przechodzi do porządku dziennego, jak gdyby się nic nie stało. Znamy to już z poprzednich części. Wiem, że to jest maksymalnie umowne i nie wiem, być może twórcy nie mają pomysłu, jak to inaczej rozwiązać, ale naprawdę wypadałoby zrobić tutaj to lepiej. Podobnie zresztą z systemem walki, który również dalej pozostawia trochę do życzenia. Nie ma już być może takich prostackich kontr, tak łatwych do wyprowadzenia jak w poprzednich częściach, ale mimo wszystko dalej cały system jest dość umowny i szczerze mówiąc w wielu przypadkach przeciwnicy nadrabiają raczej tym, że po prostu ich ciosy zadają bardzo dużo obrażeń. Zresztą trzeba tutaj kupować co jakiś czas, usprawniać możliwości naszego bohatera, poprawiać jego statystyki. Tutaj również mam mały minus, mianowicie najlepsze przedmioty, typu najlepsze miecze, najlepsze zbroje są bardzo, bardzo drogie.
E, Jeśli chcielibyście na nie uzbierać po prostu wykonując zadania, to czeka Was, nie wiem, kilkanaście godzin, kilkanaście godzin rozgrywki, żeby e, zdobyć miecz. A co tu jeszcze mówić o pozostałych elementach ekwipunku? No ale jak należało się spodziewać, przecież są mikrotransakcje. Jeśli ktoś będzie chciał, może zapłacić kartą kredytową. Czy to nie takie proste? E, Cóż, może pominę już tutaj uszczypliwości. Natomiast może porozmawiajmy o tym, co w Assassin's Creed jest dobrego. Przede wszystkim lepiej prezentuje się parkour, czyli to bieganie po budynkach, po dachach. Chociaż w międzyczasie jeszcze napomknę Wam, że zacząłem taką scenę, w której uciekam przed przeciwnikami. Zobaczycie tutaj między innymi to, jak animacja będzie rwała. Możecie sobie wyobrazić, jak bardzo to utrudnia manewrowanie głównym bohaterem. Natomiast ja będę może kontynuował to, co mi się w Assassin's Creed Unity podobało. Tak jak już wspomniałem, lepiej można się wspinać. Między innymi usprawniono to, że można teraz bezproblemowo schodzić z budynków. Dzieje się to tak samo szybko jak z wchodzeniem. No i jest to fajny dodatek, nie ma co ukrywać. Także tryb kooperacji wypada na plus, chociaż jeśli ktoś oczekiwał, że będzie można przejść całą kampanię w trybie kooperacji, to muszę go zmartwić. Tutaj przygotowano raczej odrębne zadania i chociaż mają one jakieś takie swoje małe, his- małe historyjki, to nie jest to oczywiście główna kampania. Mimo wszystko i tak kooperację uważam, że należy zaliczyć na plus. Podobnie zresztą jak zadania poboczne. Tutaj również twórcy wyciągnęli wnioski po krytyce poprzednich części. Nie są te zadania poboczne aż tak schematyczne. Trafiają się naprawdę ciekawe zadania, między innymi te detektywistyczne. Jak zagracie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi, gdzie trzeba odkrywać, kto, kto jest zabójcą jakiegoś innego człowieka, zbierać dowody, wyciągać wnioski, a także oskarżać w końcu jakąś osobę. Można zresztą oskarżyć niewłaściwą osobę. No jest to bardzo fajne. Nie ma co ukrywać, że po przejściu głównej kampanii bez, pro, bez problemu zabrałem się za, za opcje dodatkowe i zadania poboczne sprawiały mi także dużo radości. Także misje Nostradamusa, które zresztą już pewnie pamiętacie z poprzedniej części, tutaj również wypadają bardzo dobrze, między innymi ze względu na to, że po prostu nie jesteśmy w nich prowadzeni za rączkę, trzeba, e, trzeba dochodzić do rozwiązania samemu, mając tylko jedynie jakieś tam proste wskazówki. Poza tym, pomijając już tę chrupiącą animację, o której wspomniałem wcześniej, miasto odwzorowane jest naprawdę fajnie. Tutaj nie ma co ukrywać, że Paryż jest świetny, jest wielkim miastem i naprawdę nie można odczuć znużenia, mimo że akcja właściwie przez cały czas toczy się w tym jednym miejscu. Właściwie tylko mamy krótkie epizody jeszcze w Wersalu, natomiast można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt pięć procent gry spędzamy w Paryżu i mimo wszystko kompletnie to nie przeszkadza, bo miasto jest odwzorowane naprawdę rewelacyjnie, posiada świetny klimat. Zresztą cała oprawa, gdyby nie to chrupanie animacji, byłaby oceniana bardzo wysoko, natomiast niestety, jak już wspomniałem, E, zwal-, zwolnienia, e, framerate tego typu po prostu nie przechodzi w dzisiejszych czasach i, e, miejmy nadzieję po prostu, że z czasem twórcy to poprawią. Będę już powoli podsumowywać te swoje wywody. Nie ma co ukrywać, że jak dla mnie Assassin's Creed Unity jest sporym rozczarowaniem, między innymi właśnie przez, e, słabą, mm, słabo zoptymalizowany silnik. E, Jestem, e, gotów się założyć, że w przypadku kolejnej części będzie już dużo lepiej i twórcy okiełznają możliwości PlayStation cztery i Xbox One. Natomiast tutaj niestety ich nie okiełznali i moim zdaniem kupowanie tej gry na premierę to duża pomyłka. Między innymi dlatego, że gra jest cały czas poprawiana, wychodzą kolejne patche. Ja gram tutaj w wersji jeden przecinek zero trzy, jest już szykowany czwarty patch. Innymi słowy, być może za jakieś dwa miesiące będzie to już wszystko chodzić przyzwoicie. Natomiast nie ma sensu kupować gry w pełnej cenie i męczyć się z tymi wszystkimi bugami, które być może z czasem zostaną wyeliminowane. Podsumowując, gra raczej wyłącznie dla największych fanatyków serii, reszta może ją sobie spokojnie odpuścić. A jeśli chcecie jeszcze więcej poczytać o tym tytule, zapraszam do naszej recenzji, którą znajdziecie na only games kropka p l. Do usłyszenia.